Dzień dobry, moi kochani, witam się z Wami z zakupami, z takim haulem spontanicznym. Jest to Lidl, Biedronka i Pepco. Na samym końcu będzie bonus, tam <laughs> będzie pewne ogłoszenie, więc jak jesteście ciekawi, to też możecie obejrzeć do końca, zachęcam. Nie był to duży haul, bez listy, takie po prostu rzeczy, które mi wpadły w oko akurat, na które miałam ochotę, wzięłam bez żadnego konkretnego meal planu. Dobra, w Biedronce wzięłam te dwa sery, bo były w promocji przy zakupie dwóch. Były również truskawki, chyba to były po 8 zł za kilogram. <laughs> Niby polskie, ja wiem, że już jest po sezonie, ale miałam taką ochotę, że wzięłam. Spróbujemy, czy będą jadalne, ale myślę, że trzeba je zjeść już dzisiaj. Dalej wzięłam dla męża śledzie w śmietanie. Dawno nie jadł, myślę, że z ochotą zje. Zielone oliwki, bo chcę zrobić dzisiaj pizzę, więc wziąłem też tutaj tą mąkę zero w Biedronce. Przy okazji dlatego, że był tydzień włoski, więc skorzystałam, chociaż ona jakoś wyjątkowo droga, ponad 6 zł za kilogram, <laughs> więc się nie opyla. Nie wiem, może na necie sobie zamówię jakieś większej ilości. Wzięłam takie babeczki, magdalenki, głównie z myślą taką, żeby dorzucać jako przekąska do lunchboxów dla mojego męża do pracy. Wzięłam ten ryż arborio do risotto. Mamy mnóstwo pomidorów takich, wiecie, z ogródka, malinowych, słodziutkich. No i nie jesteśmy w stanie ich tak na bieżąco przejeść, więc pomyślałam, że może zrobię pomidorowe risotto. Więc dlatego kupiłam opakowanie. Ten ryż jest dosyć drogi, bo chyba 15 zł kosztował kilogram, ale no jest różnica w smaku versus, wiecie, taki zwykły, to nie jest to samo, jest lepszy ten, polecam. Wzięłam takie spring rolls, bo miałam ochotę. To są jakieś mini z warzywami. Myślę, że zaraz je sobie <laughs> zrobię w airfryerze. Ze dwa albo trzy, tak na smaczkę, bo w sumie jestem już głodnawa. Wzięłam też chleb tostowy pełnoziarnisty. Wzięłam jogurt naturalny, soczewicę zieloną już ugotowaną, taką w słoiku. Rzodkiewki do jakiegoś twarożku, gumy do żucia, żel taki do toalety zapachowy. One ładnie pachną, co prawda krótko. Trzeba je dosyć często aplikować, ale no jest różnica jednak, więc spoko, fajne to. Dwa batoniki takie dla nas wzięłam. Drożdże babuni, bo właśnie do pizzy, a no i też do pizzy właśnie wzięłam salami pikantne dla męża. Trzy skyry. To jest chyba ta wersja bez cukru, albo gdzieś, gdzie jest mniej cukru, więc wygrzebałam, bo one tam były głęboko. Wszyscy je chyba wybierają, bo te owocowe nie są takie dobre jak waniliowe. Ale były na puszce, więc wzięłam. Krakersy. Jedne sezamowe, drugie cebulowe, też tak do dosypania do lunchboxa, do pojemniczka, albo na jakieś pochrupanie wieczorem.
Tutaj wzięłam kabanosy drobiowe dla mojego męża, dwa opakowania, bo były w promce przy zakupie dwóch i sobie też przy okazji wzięłam roślinne. Wzięłam cebulę, też była tania, chyba 2,50 kg, więc sobie troszkę uzupełniłam. Wzięłam ciecierzycę i przy okazji dwa keczupy w Biedronce, bo też był chyba drugi produkt minus 70%, więc się opylało. I tutaj szyneczka, jeszcze filet pieczony dla męża, więc to były zakupy spożywcze. Cenę, sumę, jaką wydałam, napiszę Wam w tytule albo na miniaturce, bo już nie pamiętam. I teraz przechodzimy do tego bonusu, czyli zakupy z Pepco i przy okazji pewnych newsów. Także może, żeby Was jeszcze podtrzymać w niepewności, taką ozdóbkę za 7 zł. Stwierdziłam, że wrzucę sobie do wazonu i postawię koło telewizora. Fajnie to będzie wyglądało. I tutaj, tada! Dobrze widzicie, są tu rzeczy dla Bobo. Nie wiem, czy się domyśleliście, czy nie, ale pojawi się w naszym domu nowy obywatel. <laughs> Będzie dzidziuś i tak powoli sobie kompletuję co nieco. Jeszcze mamy czas, mamy. Ale no, stwierdziłam, że akurat były w promce za 7 zł dwie pary takich gadków właśnie na 56 rozmiar, więc wzięłam, spodobało mi się jeszcze z tą mewą, więc spoko. A wiecie, ten rozmiar 56 to jest taki, co się wyrasta z niego w trimiga, <laughs> więc spoko, nie musi być za miliony monet, więc myślę, że fajnie. I też przy okazji dwa takie kaftaniki, jeden na rozmiar 56, drugi na 62 wzięłam. Właśnie czy do spodenek, czy nawet nałożyć na bodziaka, czy coś. Fajna opcja. Także tak. I też w promocji były takie myjki. To są, wiecie, takie ala ręczniczki, gdzie się wkłada rękę do środka i się tym myjemy. Więc już też pomyślałam, że albo dla nas pod prysznic, to jest, wiecie, wielorazowy, więc w sumie bardziej eko niż gąbka. To się pierze. Albo nawet potem do kąpania dzidziusia, wiecie, jako taka delikatna myjeczka, nie? Zamiast gąbki czy coś. No nie wiem. Myślę, że się przyda. Wzięłam, były po 2,50 i to są dwie sztuki, więc wzięłam 4 takie i 4 białe, więc spoko. No i tak, także takie newsy, taki haul. Bardzo dziękuję za oglądanie, fajnie, że jesteście. Zostawcie łapkę, komentarz i do zobaczenia wkrótce. Cześć, pa!